Cześć, nazywam się Adrian Wolak i jestem C E O firmy TRAFFIT. Jako TRAFFIT jakiś czas temu wypuściliśmy nasz nowy moduł raportowy i dzięki któremu możecie zobaczyć dokładnie to, co się dzieje w waszych rekrutacjach i podejmować bardziej świadome decyzje biznesowe. Natomiast wiemy też, że dane kojarzą się z czymś nudnym, dlatego my postanowiliśmy te dane pokazać w trochę bardziej zabawnej formie. I dzisiaj zapraszam Was na nowy H R-owy show, w którym osoby ze świata H R-u, biznesu będą odpowiadać na te pytania związane z danymi, właśnie z rekrutacją w formie quizu. Za każde poprawnie odpowiedziane pytanie posadzimy również dziesięć drzew. Tak więc zapraszam Was serdecznie, bawcie się dobrze, do zobaczenia.
Witam Państwa na pierwszym odcinku The Game sHRow. Są ze mną Paulina Kruszewska i Paulina Rydzewska.
Cześć.
Bardzo mi miło.
Cześć, dzień dobry.
Powiedzcie coś o sobie?
Powiedzieć coś o sobie, to może, może ja. Ja zajmuję się od ponad roku już tak na poważnie employer brandingiem, natomiast zaczynałam od rekrutacji, także moje serce cały czas bije dla wszystkich tematów okołorekrutacyjnych, dlatego też tu, dlatego też tu jestem. Prywatnie też mam mówić, co robię, czy prywatnie?
Oczywiście.
Prywatnie mam pieska, którego bardzo kocham, lubię historię, sztukę. Wczoraj nawet byłam w naszym pięknym teatrze, teatrze muzycznym w Gdyni na spektaklu Hairspray, bardzo polecam. Także tyle ode mnie.
Super, dzięki.
Ja, podobnie jak Paula, jestem związana aktualnie z obszarem rekrutacji, a głównie rekrutacja I T. Jeżeli chodzi o prywatę, jest to muzyka, jest to sztuka, jest to moja córka w pełni, która teraz zajmuje mój prywatny czas. No i jesteśmy dzisiaj tutaj, żeby się z wami pobawić.
Super. E, bardzo Wam dziękuję, że jesteście tutaj z nami. E, może przejdę do wyjaśnienia zasad naszego tur- teleturnieju.
Dobrze.
E, przygotowaliśmy dla Was łącznie jedenaście pytań, które w zdecydowanej większości dotyczą H R i rekrutacji. Do dyspozycji macie trzy koła ratunkowe. Pół na pół, telefon do przyjaciela i pominięcie pytania. Każde z, z kół możecie użyć tylko raz. Za każde pytanie sadzimy dziesięć drzew, czyli jeżeli odpowiecie poprawnie na wszystkie pytania, łącznie sadzimy sto drzew, a to już jest mały las, prawda? Wszystko jest jasne?
Jak najbardziej.
Jasne.
Tak? Dobrze, w takim razie zaczynamy. Czytam pierwsze pytanie.
Dobrze.
Jak brzmi rozwinięcie skrótu H R? Human Resources, Happy Raccoon, House Rules czy Horse Racing?
Że gdybym miała stworzyć to na nowo, to chciałabym być Happy Raccoon. Ale, <laughs> ale y, chyba A.
Du, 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 du. Jesteś pewna, że to będzie A?
Jestem pewna. Myślę, że tak. No.
Dobrze.
Myślę, że wybieramy A.
Stawiamy, stawiamy na A w takim razie, tak.
Dobrze, w takim razie, jesteś, jeżeli jesteście pewne, zaznaczam odpowiedź A.
Tak.
I to jest dobra odpowiedź.
Dobrze.
Mamy kilka drzew.
Mamy tak.
Dobrze, w takim razie przejdźmy do drugiego pytania.
Feedback to A. Zatrudnianie pracowników bez doświadczenia. B. System zarządzania klientami. C. Budowanie wizerunku pracodawcy. Czy D. Jednoznaczna i konkretna informacja zwrotna.
Myślę, że na rynku wciąż często kojarzy się to z zupą z Azji. E, jednak stawiamy na D.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. To będzie D.
Dobrze, wygląda na to, że jesteście pewne odpowiedzi. W takim razie zaznaczam odpowiedź D.
Jesteśmy.
I to jest poprawna odpowiedź.
Tak, dobrze. Dobrze, mamy już dwadzieścia drzew, słuchaj.
Ja wskażę lokalizację, gdzie są potrzebne.
Tak, a będziemy mogły wybrać, gdzie posadzimy, czy...
Właśnie z tą lokalizacją jest tak, że drzewa są sadzone, ale mhm. nikt nie wie na tą, na tą chwilę gdzie. Znamy rejon, że to jest właśnie w, chyba w Dolnośląskim, ale nie, nie znamy konkretnie miejsca.
Mhm. Mhm. Fajnie.
Dobrze, w takim razie czy mogę przejść do trzeciego pytania?
Prosimy.
Oczywiście.
Dobrze, czytam trzecie pytanie. Która z tych umiejętności nie należy do umiejętności miękkich? A. Komunikatywność. B. Zarządzanie ludźmi. C. Rzetelność. D. Prawo jazdy kategorii B.
Trudne pytanie. <laughs>
Biorąc pod uwagę, że jestem lepsza z miękkich, a mam prawo jazdy, <laughs> to, to jest zwodnicze.
Mhm. No, właśnie. Ja, ja tak myślałam, że Paulina przyjdzie tu namieszać. E, ale myślę, że nie należy e, D.
Tak, jesteśmy pewne.
Okej, jesteście pewne.
Tak, tak.
Dobrze, w takim razie zaznaczam odpowiedź D. Jest to poprawna odpowiedź.
Fantastycznie.
Super.
Dobrze.
Yy, dobrze, w takim razie kolejne pytanie. Czym jest Assessment Center? A. Wielowymiarowy proces oceny kompetencji. B. Przewidywana cena wykonania usługi. C. Centrum szkoleniowe. D. Zadanie rekrutacyjne.
Wiesz, czym jest? Ja, ja brałam udział w tym kiedyś.
Tu, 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 tu. Naprawdę?
To są takie zadania z cyklu jesteś na bezludnej wyspie i musisz zdecydować na przykład, co z paczki jakichś przedmiotów jest najbardziej przydatne.
Biorąc pod uwagę, że rozmawiałyśmy o twoim survivalu i przetrwaniu, na pewno świetnie sobie poradziłaś.
Tak, tak, tak.
I to nie był kokos.
Tak, wiem jak... Tak. Znaczy ja to prowadziłam. E, dlatego uważam, że będzie to...
Czy to będzie odpowiedź A?
Właśnie waham się między A a D.
Pamiętajcie, że macie do dyspozycji trzy koła ratunkowe.
Tak, no ale to tak wiocha na trzecim, nie? Koło brać.
I myślę, że nie rozwieje to naszej wątpliwości, bo wciąż jest to zadanie rekrutacyjne, ale też jest to dość szerszy obszar.
I nie rozwieje. I pewnie jak... Tak. Tak.
Także to jest te, to pytanie jest tricky.
Tak. Ale pamiętam, że my to robiliśmy przy takich rolach typu menadżer, żeby zobaczyć.
Szerszy, tak.
Tak.
Nie, nie jest to jednoznaczne zadanie rekrutacyjne, tym bardziej, że na asesmencie możesz mieć wiele płaszczyzn, więc ja bym stawiała jednak na ten wielowymiarowy proces.
Mhm. Tak.
Też poszłabym w tym kierunku, ale jak coś będzie na ciebie. <laughs>
Przywykłam.
Tak, Mireczku, poprosimy w takim razie A.
W takim razie zaznaczę odpowiedź A. No i jest to poprawna odpowiedź.
Tak.
<laughs> Dostałyśmy.
Dobrze, dobrze.
Tak. Ciekawostka. W literaturze przedmiotu można znaleźć informację o tym, że już tysiąc pięćset lat temu w Indiach kandydaci na wysokie stanowiska byli poddawani różnym testom i obserwacjom.
No proszę.
Dobra. Czy mogę przejść do kolejnego pytania?
Oczywiście.
Prosimy.
Dobrze. Eee, dokończ tekst piosenki S O S Kasi Cerekwickiej. Odchodzę, dłużej tak nie wytrzymam.
Chcę być znowu szczęśliwa. Nie mam już sił udawać, że to jest między nami.
Od razu, okej.
Tak, ale chwila, żeby tak nie było, że w pośpiechu.
Dobrze. Przeczytam odpowiedzi.
Mm, tak.
A. Chcę wreszcie wyjść z domu. B. Chcę być znowu szczęśliwa. C. Chcę poczuć smak wakacji. D. Chcę jak tu być motylem.
To jest zdecydowanie B.
Kim jest Kasia Cerekwicka?
Nie wiem, ale pewnie, pewnie śpiewa, ale wiem, że na przykład na korpobiurwie jej na przykład kawałki piosenek często były memowane. E, więc uważam, że to będzie B.
Ufam tobie.
Dobrze.
Dobrze, w takim razie zaznaczam odpowiedź B.
Dobrze.
Jest to poprawna odpowiedź.
Tak, dobrze.
Ciekawe, ciekawostka na temat tej piosenki. S O S, pierwszy singiel promujący płytę Pokój dwieście trzy. Autorką tekstu i wykonawczynią była Kasia Cerekwicka.
Wow.
Wiem, co włączę w swoim Spotify'u wyjeżdżając ze studia.
Mhm.
W takim razie kolejne pytanie. Idzie Wam bardzo dobrze.
Prawda?
Też jesteśmy w szoku.
Kto jest autorką książki Candidate Experience, jeszcze kandydat czy już klient?
O.
A. Maja Gojtowska, B. Ula Zając-Pałdyna, C. Marta Dobrzańska, D. Agnieszka Ciećwierz.
Nie, no wiadomo, że Majeczka.
Maja Gojtowska.
No.
No, tu widzę, że jesteście pewne, okej.
Tak.
Tak, poprosimy,
Czy mam zaznaczyć?
Tak, tak.
poprosimy A.
W ogóle jak robiłam welcome packi dla osób z rekrutacji, to często prosiłam, żebyśmy dorzucali tę książkę właśnie.
Rozumiem.
Więc to będzie tak, zdecydowanie Maja.
Fajnie. Dobrze, w takim razie zaznaczam odpowiedź A. Jest to poprawna odpowiedź.
Super.
Super. Okej, kolejne pytanie. Gdy mówi się o pracy na akord, ma się na myśli system wynagrodzenia za pracę, w którym płaca uzależniona jest od ilości przepracowanych dni, B. Ilości przepracowanych godzin, C. Ilości wykonanej pracy, D. Ilości przepracowanych zmian w ciągu miesiąca.
Hmm.
Wydaje mi się, że wykonanej pracy.
Na akord.
Może dla pewności skorzystajmy sobie z jakiegoś koła.
Ja bym skipnęła to pytanie. Albo wzięłabym pół na pół.
Mhm. Zawsze możecie właśnie pominąć pytanie i dostaniecie e, kolejne. Tylko
Bo to chyba na przykład te długopisy się skręca na przykład na akord.
Albo zbiera truskawki.
Na akord.
lub szparagi.
Tylko lub szparagi, tak.
Szparagi, oczywiście.
Mm. Ja się dobrze bawię, nie chciałabym teraz odpaść. <laughs>
Mhm.
Odpuśćmy sobie to pytanie.
Skipnijmy je, tak. Poprosimy.
Dobrze.
A czy jak skipniemy, to możemy poznać odpowiedź?
Pominę.
Oczywiście, oczywiście.
To poprosimy, to, tak.
Skipnijmy i poznajmy odpowiedź, bo nas to intryguje.
Dobrze. Okej. Okay. E, ogólnie miałyście rację, jest to ilość wykonanej pracy.
A, o.
Super.
Ale no, e, za to pytanie niestety nie sadzimy drzew, ale na pewno pójdzie Wam dobrze z kolejnymi.
Ale cieszymy się, że szłyśmy w dobrym kierunku.
Tak, to prawda.
Dokładnie. E, w takim razie zostały już Wam dwa, dwa koła, pół na pół i telefon do przyjaciela, tak?
Dobrze.
E, w takim razie następne pytanie. Kiedy obchodzimy Dzień Rekrutera? A. dwudziestego czerwca, B. dwudziestego drugiego maja, C. czternastego lipca, D. piątego października.
Mam świetny sposób na to pytanie, na chłopski rozum i już Ci mówię dlaczego. Bo ja w I T Imagination zaczęłam pracę pierwszego czerwca i pamiętam, że jakoś niecały miesiąc po mojej pracy postowałam na LinkedInie, że jest dzień rekrutera albo H R-owca. Ale było jakieś święto. Więc ja zakręciłabym się przy tym dwudziestym czerwcu.
Jest to dla mnie trudne pytanie, bo nawet nie wiem, kiedy ja mam imieniny, także
No. Oznaczyłam cię, nie polubiłaś mojego postu po prostu. Tak byś pamiętała.
chyba nie wzbudziłaś wtedy jeszcze mojego takiego zaufania.
No a dałam nawet obrazek z Leonardo DiCaprio.
A to może dlatego wolę Johnny Deppa.
Więc ja myślę, że to będzie ten dwudziesty czerwiec, bo nawet jak sobie teraz próbuję przypomnieć ten post, to chyba właśnie był on dedykowany rekruterom.
Będzie na ciebie.
Będzie na mnie, no trudno.
Stawiasz kawę.
Trudno.
A.
Okej.
Poprosimy A. Tak.
Okej. Czyli nie ma stuprocentowej pewności, ale
Nie, idziemy na, idziemy.
Nie ma ryzyka, nie ma zabawy.
To prawda, no.
Idźmy tym torem.
dobrze. W takim razie zaznaczam A.
Tak. I?
Pakujmy się.
<laughs>
No i niestety to jest dobra odpowiedź.
Zostajemy.
Dobrze.
A widzisz, no.
Pamięć cię nie zawiodła.
Tak, no. No.
Odkopię ten post i go polubię w tym roku.
Ja mam bardzo dobrą pamięć, no.
E, nie wiem, czy wiecie, ale święto to jest obchodzone w Polsce e, i po raz pierwszy odbyło się w dwa tysiące dwunastym roku dopiero.
O proszę.
Pod nazwą H R Day. E, teraz przechodzimy do pytań, których e, bazą były dane z naszego narzędzia. Więc to są dane statystyczne. Udało nam się przeanalizować w TRAFFIT ponad dwa miliony aplikacji z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na podstawie których zebraliśmy bardzo ciekawe informacje. I te kolejne pytania właśnie tego będą dotyczyły.
Dobrze.
Tak? Czyli czy jesteście gotowe?
Bardziej nie będziemy,
Poczytałyśmy sobie bloga, e-booki, pooglądałyśmy podcasty, więc bardziej nie będziemy, to prawda.
Okej. E, pamiętajcie, że macie jeszcze dwa koła, tak?
Tak.
Pół, pół na pół i telefon do przyjaciela. Dobrze, w takim razie czytam e, kolejne pytanie. Jaki procent kandydatów nie otrzymało w procesie żadnej informacji zwrotnej? A trzydzieści osiem procent, B dziewiętnaście procent, C jedenaście procent, D sześćdziesiąt siedem procent.
Hmm. Obawiam się, że ta no, rzeczywistość jest taka, że, że D, jakiś tam optymistyczny pierwiastek mój mówi, że trzydzieści osiem procent.
że to będzie D.
Mm.
B i C to byłyby zbyt kolorowe scenariusze.
Byłam kandydatem w zeszłym roku na rynku pracy i wiem, że nie jest tak dobrze, jak być powinno, więc B i C na pewno nie. Zastanawiałabym się między A a D. I ja na przykład wzięłabym pół na pół, ale boję się, że zostawią <laughs> nam A i D.
Jestem przekonana, że zostaną nam A i D.
Jak tam, Mireczku? Dogadamy się <laughs> pół na pół.
Jeszcze dogadamy.
Ty jaką czekoladę lubisz?
Tak.
Dużą, dużą.
Mhm, dobrze.
Da się zrobić.
I co?
O, bo właśnie w firmie mamy taki poziom eskalacji. Jest najpierw friendly reminder, później jest chocolate reminder i później już, no niestety. E, dobrze, to chyba poprosimy pół na pół.
Okej. Dobrze. No, tak, korzystamy z koła.
Tak, poprosimy.
Dobrze.
Tak.
I w takim razie zostają odpowiedzi B i C.
B i C? O nie.
Chyba zbyt czarno widzimy.
Możliwe, możliwe, bo tamte były dosyć, dosyć wysokie, a tutaj jednak może faktycznie ten e, procent kandydatów jest wyższy.
Tak.
Niższy, przepraszam.
Niższe.
Hmm. Teraz
Rzut monetą już teraz. Ja wciąż jednak obstaję przy tej wyższej. Wydaje mi się, że dziewiętnaście procent.
też mi się wydaje, że te dziewiętnaście. Bo ja, ja też rozumiem to pytanie w ten sposób, że nie otrzymało żadnej informacji, czyli wysłał C V i ono po prostu wpadło w
Dokładnie.
Mhm.
czeluść. Nie było ani maila, że aplikacja przyjęta, otwarta,
Tak, analizujemy, ani co się zadziało z tobą w trakcie, na etapach.
cokolwiek. Więc ja strzelałabym w to dziewiętnaście z przerzuceniem odpowiedzialności na ciebie.
Poprosimy o B.
Poprosimy o B.
Dobrze, w takim razie zaznaczam odpowiedź B.
Tak.
No i to jest poprawna odpowiedź.
Tak, <laughs> dobrze.
Super, super.
Dobrze. Jezu, chyba się czoło poci.
No, no jednak tylko, tylko to dziewiętnaście procent. To faktycznie sześćdziesiąt siedem procent to by było naprawdę dużo.
No.
To by pokazywało jakby, że stan e, tego na e, naszych rekrutacji no nie jest za dobry, ale dziewiętnaście
Tak.
Jest to na pewno
nad, nadal tak.
Jest pocieszające, tak, tak.
pocieszające.
To prawda.
Tak, tylko przypominam, to są dane jakby z naszego systemu, tak?
Mhm.
Mhm.
Czyli to nie jest jakby ogólny obraz e, całej rekrutacji, tylko od nas, tak.
Jedynie od was.
Tak.
E, dobrze. Mogę kolejne pytanie?
Uff. Poprosimy.
E, nadal macie jedno koło ratunkowe, więc...
Mamy, mamy.
Już teraz musimy żyć oszczędnie.
Tak, to prawda, no.
Dokładnie. Dobrze. W takim razie czytam pytanie. Jaki procent kandydatów zostało zatrudnionych dzięki publikacji oferty pracy na LinkedIn? A. dwa procent, B. czterdzieści pięć procent, C. pięćdziesiąt dwa procent, D. czternaście procent.
Ja to widziałam na stronie. Tylko nie pamiętam, tam był LinkedIn, O L X, baza własna i tak dalej, tylko nie pamiętam właśnie.
To może wizualnie właśnie, nie? Czyli dasz radę sobie otworzyć.
Mhm. Tak, bo tam mieliście dwie tabelki. Tam były dwie tabelki, tak.
Mhm, faktycznie były. Czyli ktoś jednak wchodzi na naszą stronę.
Tak, to jestem ja.
Cieszymy się.
<laughs> To były dwie tabelki, ale coś mi się wydaje, że coś z czwórką było tam.
Wydaje, może, wydaje mi się, że realnym jest czternaście procent. Jakby sama publikacja oferty na LinkedIn e, zazwyczaj nie jest tak e, owocna.
Mhm.
Patrząc też nie tyle na, e, na TRAFFIT, jak chociażby na, na nasze doświadczenie. To, to nie jest tak, aż taki spływ.
No tak, tylko musimy pamiętać, że to są dane, które bazują właśnie na analizie z Traffitu.
Mhm.
Także, no,
Dokładnie, więc one jakby nie obejmą całości.
Mhm.
Nadal jest to procent, więc to może za-, zaburzać cały obraz tego, ale faktycznie
tak, tak.
to co, no mo-, albo strzał, albo no możecie skorzystać z koła.
Mhm. Zostawmy to jedno cenne koło. Spodziewam się, jeśli nam się uda.
No tak, ale jak nie użyjemy teraz koła i odpadniemy, to
Ile mamy drzew?
Yy, które to jest pytanie? Ósme?
ósme.
Ósme.
To nie ma takiej siary.
Ja zadzwoniłabym jednak do przyjaciela mimo wszystko.
Widzisz?
Tak.
Dobrze.
No bo jak teraz strzelimy źle, to, to koło i tak nam przepadnie tak naprawdę.
Tak, dokładnie. Więc warto z niego skorzystać, jeżeli nie jesteście pewni na sto procent.
No, to prawda.
Dobrze.
To poprosimy o telefon do przyjaciela.
Dobrze. Jak przyjaciel ma na imię?
Anna.
Anna. Okej.
Anna.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze, w takim razie zadzwonimy do waszego przyjaciela, do Anny. Na odpowiedź Ania będzie miała czterdzieści sekund, tak, po przeczytaniu mojego pytania.
Dobrze.
Dobrze.
Okej. Ania będzie nas słyszała tutaj przez...
Dobrze. Dobrze.
Tak, słucham.
Cześć Aniu, Z, z tej strony Mirek z The Game sHRow.
Cześć. No dzień dobry, witam serdecznie Panie Mirosławie.
Cześć, jest ze mną Paulina i Paulina. I
O, cześć Paulina, cześć Paulina.
Cześć, Aniu.
Cześć, Aniu.
dzwonimy do Ciebie, bo mamy problem z pytaniem i chcia-, dziewczyny chciałyby, żebyś po-, pomogła im.
Mhm. No jasne, na ile będę w stanie, to oczywiście pomogę.
Dobrze, okej. W takim razie jesteś gotowa na pytanie i odpowiedzi?
Na pytanie tak.
Na odpowiedzi też bądź.
<laughs> Dobra, dawaj.
Dobrze. E, Aniu, jaki procent kandydatów zostało zatrudnionych dzięki publikacji oferty pracy na LinkedIn? A. dwa procent, B. czterdzieści pięć procent, C. pięćdziesiąt dwa procent, D. czternaście procent.
Hmm. Ale w jakiejś konkretnej kategorii lub segmencie, czy ogólnie?
Yy, to jest ogólnie, to jest ogólny.
Hmm. Chyba obstawiałabym dwa procent.
Okej.
Ale czy jesteś pewna?
No nie, nie jestem pewna.
No jak to nie jesteś?
Przyznaję się.
<laughs>
No, nie jestem pewna, bo jeżeli chodzi o LinkedIn, to myślę, że tutaj bardzo dużo, dużo zależy od kategorii stanowiska. Chociaż może jednak ta druga opcja wtedy.
Czyli?
Czyli?
Czyli B czterdzieści pięć procent. O, a rozłączyliśmy się z Anią. E, był koniec czasu. W takim razie musimy podjąć decyzję. Czy jest to dwa procent? No, wygląda na to, że Ania była pewna tej odpowiedzi, ale później ją zmieniła.
Czuję się, jakby mi ktoś w moje koło ratunkowe rzutką rzucił.
Tak, bo to jest tylko czterdzieści sekund, faktycznie, no jest to mało, e, ale no
No dobrze, to chyba pójdźmy w te dwa procent.
musimy podjąć decyzję.
Będzie na Anię, będzie na Anię. Po prostu wtedy.
Poprosimy o A.
Niech będzie A, tak.
Okej, nie pytam, czy jesteście pewne, bo
Nie jesteśmy.
Nie jesteśmy.
pewności, ale dwa procent.
Nie jesteśmy, tak.
E, jaki procent kandydatów zostało zatrudnionych dzięki właśnie ofertach na LinkedIn? dwa procent. To jest to poprawna odpowiedź.
O!
Bardzo dobrze.
Twoje koło nas utrzymało.
Jednak, jednak, no.
Bardzo dobrze.
No. Aniu, jak to oglądasz, zapraszam na dobre jedzonko w Gdyni.
To my się dołączamy. W takim razie.
Nie. <laughs> Wy nie pomagacie.
Dobrze. I, e, kolejne, kolejne pytanie. E, jaka jest rekordowa ilość kandydatów, która zaaplikowała na jedną ofertę?
Ania pisała o tym post.
D- Okej.
Ania pisała o tym post chyba.
Przeczytam odpowiedzi.
Tak.
A. osiem, y, osiem tysięcy trzysta czterdzieści siedem, B. dwa tysiące trzysta dziewięć, C. pięćset dziewięćdziesiąt, D. sześć tysięcy pięćset trzydzieści cztery.
Dobra. Nie ma tu mojej odpowiedzi, bo Ania pisała o tym, ile razy jeden kandydat zaaplikował i tam było chyba sto pięćdziesiąt razy.
Mhm.
Mhm.
Ale rekordowa ilość kandydatów, która zaaplikowała na jedną ofertę.
sześć tysięcy?
Hmm. Właśnie teraz pytanie, jaka to była oferta, prawda?
Mhm. Z jakiej kategorii?
Z jakiej kategorii?
Czy chociażby była to biznesowa no. oferta, czy była to oferta na stanowisko inżynieryjne?
Tak. Ale pamiętam, jak na przykład prowadziłam rekrutację na staż, no to nie wiem, może sto, dwieście aplikacji wpadało.
Mhm.
Więc nie wiem, czy nie celujemy za wysoko z tymi liczbami.
Już na stanowiska biznesowe, nawet w aktualnych naszych rekrutacjach jest to kilkaset.
No.
Na stanowisko biznesowe, na stanowisko I T jest to dużo niższy odsetek.
Mhm.
Natomiast wciąż są to dane, które pochodzą z systemu Traffitu.
Tak.
Dokładnie.
Tak.
No, przy, myślę, że przy takim pytaniu trzeba iść e, jakby za głosem serca.
I tak nie mamy wyjścia, bo wykorzystałyśmy wszystkie koła.
Mhm.
Mm.
Może pierwsza myśl najlepsza. Może.
No. To, to C myślisz? Chociaż nie, może te... Ja waham się między B a C.
Widzisz, ja y, mam skrajności. Ja między C a D, bo z jednej strony wydaje mi się, że jeżeli mówimy o typowo um, I T stanowiskach związanych z I T jakkolwiek, to będzie niższa, niższy odsetek, bo więcej jednak mamy pasywnych kandydatów.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy biznesowe wszelkiego rodzaju stanowiska, to może być wyższe. Ale tu też pojawiają się schody.
To też może być jakaś produkcja na przykład, jakiś retail.
Czy, I czy to tylko rynek polski, czy jest to rynek zagraniczny? Jeżeli rynek zagraniczny, mamy ogrom aplikacji.
Właśnie.
Jeżeli rynek tylko polski, może idzie moje myślenie zbyt szeroko i po prostu jest to C.
No właśnie. Znowu na mnie próbujesz zwalić odpowiedzialność.
Nie, na siebie. Myślę, że, że możemy zwalić to na mnie.
To może spróbujmy, może spróbujmy z tym D.
D?
Tak mi się wydaje.
sześć tysięcy? Nie pięćset dziewięćdziesiąt?
No właśnie, widzisz.
Mówię, przy takim pytaniu ja już bym nie, nie ryzykował jakby, bo wiadomo, wy, wyborów jest wiele, ale chyba pierwsza myśl najlepsza, co?
Tak.
Po, podpuszczasz nas.
Ta, jaka, a jaka była twoja pierwsza myśl?
D.
D, a moja C.
Kamień, nożyce.
Nie ma powodu, żeby was podpuszczać, tak? Im więcej drzew posadzimy, tym lepiej dla nas wszystkich.
Prawda.
Za czyją pierwszą myślą idziemy?
Może za twoją.
Tak myślałam, że twojej afirmacji. Dobrze, idźmy D.
Tak.
Okej.
Ja ufam swojej koleżance.
O nie, dlaczego to powiedziałaś?
Dobrze, no i teraz to już jest kwestia zaufania. W takim razie zaznaczam D.
To prawda. Tak.
Nie możesz grać mi na emocjach.
Cii, za późno.
No i odpowiedź D jest poprawna.
Tak?
Widzisz? No, zaufanie w zespole to podstawa.
Dobrze, w takim razie dotarliśmy tak naprawdę do ostatniego pytania i posadziliśmy razem sto drzew.
Ja cię kręcę. Super.
Wspaniale.
Dzięki wielkie.
Ja.
E, mamy dla Was e, małe upominki, e, ale bardzo się cieszę, że, że grałyście naprawdę pewnie.
Prawda? Bo jesteśmy kobietami biznesu.
Dokładnie, dokładnie tak, nie?
Tak.
Piranie.
Tak.
<laughs> Nie bądź na rekin.
No prawda.
E, rozumiem, że bawiłyście się e, super z nami?
Fantastycznie, fantastycznie, super, no.
Oczywiście.
Dobrze.
Gratulacje dziewczyny, super gra, mega dużo emocji.
Dziękujemy.
Cieszymy się, że
Dziękujemy.
Super.
posadziliście z nami aż sto drzew.
Brawo.
Pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.